Elo, elo, trzy dwa zero, ja jestem Zaneka, to jest Civka sześć ze wszystkimi dodatkami, gram Niemcami, mamy turę sto trzydziestą trzecią, tysiąc siedemset siedemdziesiąty rok naszej ery, prowadzę wojnę z Chinami, podbiłem Pekin, e, hmm, tutaj wszędzie on ma, kurczę, dzielnice wojskowe pobudowane. To mnie troszkę martwi, bo zanim się przez to przebije, to trochę minie czasu, no ale zobaczymy, on tu sporo cudaków ma, piramidy, co to jeszcze jest, Petra, a tutaj? Zakazane miasto, uuu, panie dzieju, na bogato. Dobra, może teraz będzie chciał pokój podpisać. Co on chce ode mnie? I Pekin chce, <laughs> ale to jest dzban, Jezus Maria. Idź precz, gościu, nic ci nie oddam. Jakaś susza. Burza piaskowa, super park.
Odważne działania mówią więcej niż słowa.
Gwintowanie. No, ty idź tu, łaskawcze. Ty idź tu. Działka. Najsik. Ja mam sto pięćdziesiąt golda naturę, to mi się podoba. Co ja bym chciał tu wyprodukować? Dzielnica z akweduktem. Dzielnica osiedlowa. Tu udogodnień nie ma, to i tak nie ma sensu też tak mocno inwestować w to. Co ja chcę tu zrobić? Że tu kuźwa zagłębia rury nie mogę wyprodukować, to jest jakaś lipa straszna. Dobra, niech będzie kupiec. Zagłębie rury, tutaj, no osiemnaście tu, na co mi tutaj zagłębie rury? Nagoi wybuduję zagłębie rury najwyżej. Trzeba będzie przenieść, kurczę, z Kyoto Pingale do Nagoi. Nagoya ile ma? jedenaście punktów nauki. Oni mają tu pobudowane jakieś dzielnice fajne? Ta, oni uniwersytetu nie mają. Kuźwa, ale grubo. Kampus. Dobra, zróbmy... Może tutaj kampus?
A, premia wsparcia, siły przeciw jednostkom kawalerii, dziesięć siły podczas obrony przed jednostkami walczącymi w zwarciu. Dobra, zróbmy to. Teraz tak. Tutaj. Czy Buenos Aires? To Buenos Aires cisnę. Dobra, let's go. Następna tura.
Podczas pracy przy historii naturalnej poznajemy szczegóły wspaniałego przystosowania zwierząt do ich pożywienia, ich
O, archeologów mogę budować. Wielki człowiek. Inch. To grubo. Co tu robić? Kirasjerzy. Siła ataków w zwarciu, dziesięć żelaza. Oni żelaza potrzebują? Ile mam żelaza? dwadzieścia pięć, to grubo. Czy rycerzyków mogę awansować na kirasjerów? Ej, to tutaj kogo? Osadnik? Chyba nie. Zaraz, mogę wyprodukować archeologów? Czemu archeologów nie mogę wyprodukować? Ciekawe, czy za wiarę mogę kogoś kupić sobie. Elektrownia Hagar Sofia. Jedną Sofię mogę postawić. Ech, lipa. Szpiega, może szpiega? No, zróbmy szpiega for fun. Dobra, archeolodzy. Czemu tutaj mogę budować archeologów, a tam nie mogę? Nie wiem. Dobra, niech będzie archeolog. Tego wyślemy do Akwizgranu. O, ślady przeszłości, nice. Sporo tego. Ile tu mają żywności? Cztery tury do przyrostu. Dobra, niech zrobią tartak. Kirasjerów, okidonki. Dobra, mamy kirasjerów.
Kirasjerzy. A jest jeszcze jakiś jeden rycerzyk, którego można upgrade'ować? Zaraz, czy ja za wiarę mogę coś kupić? Jest jakiś wielki człowiek. Właściwie punktami, wielka liczba i punkty wielkie są potrzebnych do... Nie można tego zrobić, jeśli albo inni gracze macie wystarczającą liczbę punktów, żeby zatrzymać, zatrudnić wielkiego człowieka lub je wcześniej. No to co, mogę? Tak, mam. Wielki naukowiec, co on potrafi zrobić z sobą? Alan Turing. Nie w tej turze? Nie w tej turze, no to lipa. Dobra, zróbmy uniwerek. Mamy korpus. Delikti, tu bank robić? Dobra, zróbmy bank. Co on może zrobić? W chwilę Eureki dla technologii komputerów pozwala na budowę w tym mieście jednej dzielnicy ponad limit wyznaczony przez populację. Wow, nieźle. To ja chcę tutaj budować? Czy może w jakimś większym mieście? Czy w Nagoi? Dobra, do Nagoi go poślemy. Perykles, Perykles, Perykles. Mam dwóch emisariuszy. Panie robotnik, idź pan tutaj. Można faremkę zbudować. Dobra, to jest nacisk na żywność? Tak, to jest nacisk na żywność. Okayama. Dobra, na banany zapraszamy. W sumie na kraby można by też iść. Jak to wygląda? osiem na turę. Przyrostu. Maleje. Uuu, to lipa. Tu trzeba jednostkę trzeba zostawić. Kuźwa. Uniwersytet. Dobra, kogo możemy tu zbudować? Zbrojnych jedna tura. Rośnie osiem. Okej, let's go.
A po co oni się tam ruszyli? Nie mam pojęcia. Hmm, dobra, dokąd ich wysłać? Tych poślemy tutaj. Opis granu, to jest naukowca poślemy tu i co on takiego robi? Chwila dla Eureki jednej losowej technologii ze współczesności. Grubo. Elektryczność, komputery. A ile kosztuje mnie nowe? cztery tysiące. Mam osiemdziesiąt siedem, kurczę, blade wiary na turkę. To słabo. Chyba niepotrzebnie go brałem, tak mi się wydaje. Bo zaraz Sumeria dostanie jakiegoś naukowca. Szkocja dwanaście punktów, ja mam dwadzieścia cztery punkty. Grecja siedem punktów, Chiny jeden. Dobra. Nie ma lipy. Plac rządowy, co tu zrobić? Dzielnicę biznesową? Czemu Statuy Wolności? Musi znajdować się w dzielnicy portowej. Aha, dzielnicę portową musiałbym zbudować. Czemu ja nie mam dzielnicy portowej? Nie mam techa do tego? No pewnie, że nie mam astronawigacji. <laughs> Come on. Astronawigację, dobra. Jedna tura będzie rafinacja. Zrobię astronawigację, będę dzielnicę portową, więc ja może zbuduję, kurczę, Statuę Wolności. Dla zróbmy budowniczych. Faremka, trzy żarełka. No i grubą.
Burza piaskowa, czy oni dostaną damage z tego powodu? Współczesność. Do widzenia, tam do pierdzenia. Wielu spiera się, co zapoczątkowało współczesność, ale my wiemy, że przełomem było odkrycie rafinacji przez Niemcy. Oj, wszystko.
Technika to sztuka.
Dobra. Dokąd go wysłać? Napis grany niech ciśnie. Ten może kopalnię wybudować. Ciemne wieki nastały? O, ale lipa. O, sto dwa punkty. O, Jesus Christ, to strasznie. Ciemny wiek. Jak nie złota era, to ciemny wiek. No, po prostu super partia. Dobra, zrobimy farmę. Farmę? Zaraz kopalnię można było zrobić. What the hell? Kopalnię można było zrobić? Dobra, co ja chcę wybrać do broni? Jeden punkt za wyeliminowaną w walce korpus nienależący do barbarzyńców oraz dwa punkty epoki za każdą wyeliminowaną w walce armię nienależącą do barbarzyńców. Jeden punkt za każdą wzniesioną budowlę epoki przemysłowej lub późniejszej. Chyba to sobie wezmę. Każdy ukończony szlak handlowy. Mogę szlaki handlowe jakieś? Jeszcze jeden mogę zrobić. Kontynent. No kontynentów to ja nie odkryję zbytnio, bo to jest Pangea, to dużo nie odkryję. Dobra, budowla niech będą. Dobra, jest żarełko. Astronawigacja niech zrobią. Piloreki dla komputerów pozwala na budowę w tym miejscu dziesięć więcej ponad limit. Dobrze, zrobimy to. W Nagoi, do Nagoi trzeba będzie przenieść naszego kurczę Pingale. Wielki mur? Co oni tu budują? Dobra, pożyczyłem sobie guru Taoizm. Pożyczyłem sobie robotników od Chińczyków.
Jedyne, o co proszę,
O, do walety odpada. Dobra, tutaj. Wielki człowiek, nice. Idziemy na sól. Eee, a co to jest? Zwierzyna, ale jazda. Arkebuzerzy. Zacnie z ich strony. Czy ja mogę wyprodukować jeszcze jedną jednostkę arkebuzerów? Chyba niespecjalnie. To zbrojny miał być, come on. W T F. Dobra, techy. Co tutaj wytechować? Ty, ile ja mam ropy, to jest pytanie. Czy ja mam w ogóle ropę? Ekonomia. Giełda, zróbmy to. Wielki człowiek, kupiec, zatrudnij, łaskawcze. Przeciw jednostkom uszkodzonym. Przeciw jednostkom stacjonującym w dzielnicach. Tam różne są. A, zbrojni. Zagłębie Ruhry, no cudownie. A co mi to Zagłębie Ruhry? Dzielnica portowa. Biblioteka. Ci też mogą dzielnicę portową wybudować, ale jazda. A dzielnicę kulturalną mogą zrobić? Są tu jacyś robotnicy wolni? Dobra, budowniczych trzeba zrobić. Pekin, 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 Pekin. Niech spichlerz zrobił. Jest i wielki człowiek. Daje unikalne zasoby luksusowe, zapewnia cztery do udogodnień. Ale gdzie? Tutaj? W Nagoi? Ile to jest w Nagoi? Dwa. No dobra, to można tutaj to zrobić. Let's go. Dobra, archeolodzy. Wykluli się. Production. I co ja chcę, chcę tu sproductionować? Może to jest żelazo jeszcze w Nagoi do ogarnięcia.
Szpieg. Dokąd go posłać? To jest pytanie. Chengdu? Chengdu, Chengdu. Zwierzę będzie działania, jeśli będzie na poziomie drugim. Jakby mieli drugi poziom doświadczenia więcej. Zwiększa widoczność dyplomatyczną o jeden poziom i szpieg zapewnia tańszego agenta. Jeśli szpieg ma poziom tajnego agenta lub wyższy. Zmniejsza lojalność. A pójdźmy w lojalność. Dobra, przydzielimy, jeszcze nie mogę tego wybrać. Eee, co ja chcę tu zbudować? Robotników? Dobra, niech będą robotnicy. Pingala nic nie może zrobić ciekawego, to lipa. I to jest czterdzieści jeden tur do nowego obywatela, to, to lipa. Eee, kampusu nie ma, ale słabo. Dobra, next tura.
Ekonomia to temat, w
Ej, Pekin się buntuje, ale lipa. Ile oni tracą? trzy przecinek dwa na turę. A Boże, to będzie lipa z tym Pekinem straszna. Wtedy byłem w Złotej Erze, jak to zdobyłem, a teraz jest troszkę słabo. Dobra, tu jest ropa jakaś. Kupimy sobie tą ropę. Tu jest nawet węgiel. Żelazo. Ja mam tych punktów sto cztery, no Jesus. Ciemne wieki. Nastały, co za lipa. Komputery. Technikę rakietową?
Pójdźmy w technikę rakietową. Dobra, jedź panie tu. Tą ekipę puścimy tutaj. Można wysłać na te góry. A robotnik niech ciśnie tu i buduje ulepszenie na ropie. Dobra, oni się zaraz zbuntują. Więc to trzeba będzie jakoś ogarnąć. Kioto ma ile? pięćdziesiąt dziewięć produkcji. A żywności trochę lipnie. Dobra, zbudujemy farmę. Czy to jest... Nie, to jest duże, to i tak nie zbuduję farmy. Dawaj na te ryby. Łaskawcze. No, ślady przeszłości tutaj są. No dobra, nie będzie targowisko. Dobra, czy ja chcę Zagłębie Rury tu budować? szesnaście tur. O Boże, tylko w tym miejscu, a lipa. W sumie farmę z tego pola. To słabo. Ile mają żywności? cztery. A pytanie, gdzie zbuduję dzielnicę z promem kosmicznym? Gdzieś tutaj? Dobra, kampus. Dobra, mam artefakt. Odkrył ślady starożytności wsi znalezione przez Hojo Tokimune. Po przeprowadzeniu badań określono, że artefakt jest dziełem Hojo Tokimune. Topór. Zobaczmy ten topór. Trzy do kultury, trzy do turystyki. No i grubo.
Wielki człowiek. Co tam wyskoczyło znowu? Inżynier. Dobra, produkcja. Robotników mi tu zrobili. Czy oni mogą zrobić tutaj dzielnicę portową? Czemu nie mogą? siedem populacji potrzebują, jeszcze jednej. Za jedenaście tur dopiero, o Boże. To lipa. Arkebuzerzy, pancernik, co czego wymaga? Wungla. Ja chcę pancernik wybudować i pływać gdzieś? Ile on ma ruchu? Pięć ruchu. No dobra, niech zrobią pancernik, jeden for fun. Arkebuzerów to można zrobić. Ten gość co robi? Daje dwieście produkcji do budowy cudu. O, to grubo. Pójdziemy do... Kurczę, blade Nagoi. No, bo mnie zaraz coś trafi. Niezły zasięg ma ten gościu. Wow, ale hajsu. Nieźle. Dobra. To rzućmy okiem na wyniczek. sześćset osiemdziesiąt, Perykles sześćset osiemdziesiąt. Znaczy, no ja mam sześćset osiemdziesiąt, a Perykles sześćset osiem. A, że tak powiem, zwycięstwo naukowe sto trzydzieści cztery Gilgamesz, ja mam sto czterdzieści jeden punktów nauki. Właśnie, rzućmy okiem na Gilgamesza. Złóż propozycję, co ja mogę za, za propozycję złożyć? Nie same zabawki produkuję, ale jazda. Wojna formalna. Czemu on nie chce dołączyć do wojny formalnej? To lipa. Dobra. A ten Bruce Bruce?
Złóż propozycję, dołącz do fo- wojny formalnej. Nie chcę. A ten typek? O, ale ma dzieł. O, Chryste, nieźle. I miast też ma sporą ilość. Co on za to chce? dwadzieścia cztery złota. O Boże, panie, zwariowałeś? Chyba na głowę upadłeś, nie? Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Dzięki wielkie. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Nara, czołem.